Piękna E P zero siedem cztery cztery dwa z T L K Kormoran. Peron numer sześć. Pora na mały spacer. Tutaj widzicie tablicę z przyjazdami pociągów, podpieraki, ławki. Nie ma jeszcze zamontowanych tablic z informacjami o odjeździe pociągów, ale pewnie za kilka dni się może coś tutaj zmienić w tej materii. I idziemy teraz w stronę wiaty. Myślę, że to bardzo interesujące rozwiązanie. Akurat dzisiaj jest dobry dzień, żeby przetestować to miejsce, bo jest bardzo silny wiatr, a tutaj jest cisza i spokój. Jest o wiele wygodniej i przyjemniej oczekiwać na kolejny pociąg. Spacerujemy sobie po peronie numer sześć. Jak widzicie, semafory są zainstalowane już także przy peronie numer siedem i jeden przy peronie ósmym. A tu możemy podziwiać już częściowo, przynajmniej z zewnątrz, nowy budynek dworca. Peron szósty ma aż pięć sektorów. Jesteśmy w sektorze E, ale to jeszcze nie koniec, bo tutaj będzie jeszcze troszkę dobudowane tego peronu. Będzie posadzona posadzka. Jakieś wykończeniowe prace na pewno jeszcze będą miały miejsce, bo jak widzicie, część peronu jest tutaj odgrodzona. Dworzec nam buduje firma Budimex. Jest to generalny wykonawca, jak możecie tutaj przeczytać. Mamy jeszcze tutaj górę tłucznia, którą trzeba będzie najprawdopodobniej umieścić tutaj, bo tu jest dołek. I składy techniczne.
Modernizacyjnym na stacji pasażerskiej Warszawa Zachodnia mogą
A tutaj kabel miedziany, raj dla każdego złomiarza. Przepiękny miedziany kolor. Drezyna Budimexu, która stoi na torze przy peronie numer siedem. Tu widok na poszycie dachu, które jest jeszcze w trakcie budowy. I tablica informacyjna stacji Warszawa Zachodnia. Trochę inna konwencja, bo szare tło.
Peron numer siedem wystaje troszkę bardziej względem peronu szóstego, który tutaj się kończy. I patrzcie, zaskoczenie, koniec peronu, zakaz przejścia. A tuż za peronem mamy rozjazd. Możemy w lewo, w prawo albo na wprost pojechać. T L K Kormoran z sygnałem zezwalającym na odjazd i z mocnym akcentem rozpoczynam filmowanie pociągów na nowym peronie. Pociąg T L K Kormoran z Olsztyna Głównego do Katowic z wagonami dwoma do Polanicy Zdroju. Zdeklasowany wagon pierwszej klasy. I tak leniwie pociąg nam odjeżdża.
Intercity Premium. Ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Centralna Iława Główna, Malbork, Gdańsk Główny, Sopot wjedzie na tor szósty przy peronie piątym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc.
Jakość dźwięku bez zarzutu.
Wagony z numerami siedem, sześć znajdują się w czole składu pociągu.
Dojścia na perony siedem osiem jeszcze nie ma.
Wagony z numerami pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu.
Ale my teraz przejdziemy się kładką.
Wagony z numerami dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu.
Tutaj są jakieś wzory jabłuszek.
Odjazd pociągu o godzinie jedenastej dwadzieścia.
Ciekawa koncepcja.
Opóźniony S K M do stacji Gdynia Nowomiasto odjedzie z toru przy peronie dziewiątym. Planowy odjazd godzina jedenasta.
Tam jeszcze jakieś kable niezabezpieczone do końca.
Pociąg numer
Mały spacer po kładce, taki poglądowy. Zobaczymy z góry, jak się prezentują prace przy peronie siódmym teraz. Tu jakieś rusztowania. Oczywiście I mniej więcej w tym miejscu będzie peron numer osiem, tam w dole. Już prowadzące na niego schody możemy zobaczyć. W kierunku ulicy Kolejowej kładka łagodnie opada i dałem radę tutaj dzisiaj podjechać bez większych problemów moim rowerem. A tu kupa żelastwa, różnych prętów, materiałów, schody, różne fundamenty i nie tylko. Więc jeszcze jest to jeden wielki plac budowy, a przy peronie dziewiątym możemy zobaczyć flirta Kolei Mazowieckich. A tak wygląda kładka. Powoli pnie się do góry i możemy z niej podziwiać nowo powstające perony osiem siedem i peron numer sześć, który został dzisiaj, jak każdy wie, oddany do użytku. I aktualnie schodzę na peron piąty, czyli jeszcze stary peron. Tutaj mamy jakieś skarby pochowane. A to widok na peron numer siedem, który jest w trakcie budowy i nawet dzisiaj w niedzielę są pracownicy, którzy budują nam ten peron. A teraz mamy chwilę ciszy i spokoju, bo nie odbywają się tu zbyt intensywnie jakieś prace, nie ma też pociągów. Ja dzisiaj spotkałem dwóch moich widzów i obu bardzo serdecznie teraz pozdrawiam. A tu mamy stary peron numer pięć.